Jeżeli chcesz zmienić tapetę w swoim CMF Phone 2 Pro, to najpierw musimy wejść w ustawienia telefonu, następnie przechodzimy do dostosowanie i następnie tutaj w tym miejscu powinniśmy znaleźć jakieś przykładowe tapety, z których możemy sobie skorzystać. Natomiast możemy także nacisnąć na więcej tapet, aby znaleźć jeszcze więcej właśnie tych tapet. Mamy jakieś podstawowe kolory, ale mamy także tapety właśnie od Nothing. Kiedy naciśniemy na tamte trzy kropki, to tworzy nam się lista wszystkich właśnie tapet, które mamy już standardowo na naszym telefonie. Jeżeli jakaś tapeta nam się podoba, no to po prostu ją sobie tutaj wybieramy. Mamy także możliwość włączenia bądź wyłączenia przewijania. Naciskamy na ten ptaszek w prawym górnym rogu. Następnie możemy także wybrać, czy chcemy ustawić na ekranie blokady, czy też na ekranie głównym, bądź jednym i drugim. Możemy skorzystać z efektu atmosfery, który sprawia, że tapeta na ekranie głównym, jeżeli jest taka sama jak na ekranie blokady, to się tak rozmywa, jest taki właśnie efekt. Mamy także efekt szkła. Naciskamy na gotowe w prawym górnym rogu i to tyle. W podobny sposób możemy także ustawić tapetę ze zdjęcia, właściwie możemy sobie ustawić zdjęcie jako tapetę w podobnym miejscu. Czyli jeżeli wejdziemy w dostosowanie i naciśniemy na więcej tapet, no to tutaj możemy wejść do moje zdjęcia i sobie wybrać jakieś zdjęcie z naszej galerii. Oczywiście możemy także przybliżać i oddalać, możemy przesuwać tapetę tak, aby dostosować ją, aby wyglądała dokładnie tak, jakbyśmy chcieli, żeby wyglądała. Ponadto mamy także możliwość stworzenia tapety za pomocą sztucznej inteligencji, kiedy wejdziemy w Studio Tapet. Tutaj możemy sobie wybrać, jak ta tapeta powinna wyglądać, z czego powinna być tak jakby zrobiona. Możemy także nacisnąć zaskocz mnie, jeżeli nie mamy konkretnego pomysłu. I czekamy chwilę, aby wygenerowała nam się właśnie tapeta. I wtedy możemy sobie ustawić właśnie ten oto obraz jako tapetę, naciskając właśnie na ustaw jako tapetę, bądź możemy odtworzyć, aby jeszcze raz wygenerować jakiś kolejny przykład. I w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.